Witam wszystkich. Mam na imię Julia. Chciałabym przedstawić książkę o podróżach Nela mała reporterka. Jej autorką jest sama bohaterka opowieści Nela Ćwiek. Dziewczynka podróżuje po całym świecie i spisuje swoje przygody. Można dowiedzieć się o zabawnych zwyczajach w innych krajach, podziwiać piękne widoki i popływać w morzu głębokim. Tak jak Nela, pragnę podróżować po świecie i zwiedzać kraje. Więc jeśli i ty cały świat zwiedzić chcesz, nie pakuj walizki, tylko książkę tą weź. Zatem czy to mały, czy to duży, kto już marzy o podróży, za czytanie bierze się, a podróże spełnią się.